Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest siedemdziesiąty pierwszy dzień mojego wyzwania NoFap i dzisiaj um, myślę, że jest najwyższa pora na drugi krok praktyki Ovarian Breathing. Także dzisiaj znowu filmik dla Was, kochane kobiety. <laughs> Chodźcie, chodźcie, zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj będzie drugi krok, będzie wspólna praktyka. Jeżeli ktoś dołączył do naszego grona dopiero teraz, to bardzo Wam serdecznie polecam przynajmniej przez tydzień praktykować z krokiem pierwszym. Powolutku sobie włączać ćwiczenia um, Sahajoli Mudra, um, Mula Bandha, Ashwini Mudra oraz aktywację pompki sakralnej i pompki czaszkowej. I dopiero wtedy zapraszam Was do tego kolejnego drugiego kroku, który będziemy dzisiaj wykonywać. Natomiast te z Was, które już praktykowały, wiem, że są takie osoby, które włączyły Ovarian Breathing do swojej codziennej praktyki. Wiem, że są takie osoby, które poczuły moc swojej energii seksualnej. Te z Was zapraszam dzisiaj do kroku drugiego. <laughs> Będziemy praktykować przy muzyce, jak zwykle. To jest muzyka czterysta trzydzieści dwa herc, muzyka, która uzdrawia żeńską energię seksualną. Moje kochane, zanim jeszcze przejdziemy do wspólnej praktyki, mam dla Was, do Was taką prośbę, aby się do tego przygotować, żebyście, bo wiecie, że, że te praktyki taoistyczne są um, oparte w dużej mierze na znajomości anatomii, dobrej znajomości anatomii. Więc mam do Was prośbę, abyście obejrzały sobie jakąś rycinę, obrazek, który przedstawia kość krzyżową, nasze sakrum, kość sakralną. Ponieważ w drugim kroku właśnie do tego miejsca będziemy wprowadzać energię seksualną. Obejrzyjcie sobie, jak ta kość jest zbudowana i zwróćcie proszę szczególną uwagę na to, gdzie się znajduje tak zwany rozwór krzyżowy. Rozwór krzyżowy to jest taka szczelina w kości, poprzez którą będziemy wprowadzać energię, będziemy tam kierować naszą energię seksualną i to będzie miejsce, przez które energia seksualna będzie wprowadzana przez nas do wnętrza kręgosłupa, do kanału energetycznego, do nadi, który znajduje się wewnątrz kręgosłupa. Więc w pierwszej kolejności popatrzcie sobie proszę na to, jak jesteśmy zbudowane. Wyczujcie sobie te kości, gdzie się kończy wasza kość guziczna, kość ogonowa. Dotknijcie sobie tego miejsca, gdzie się rozpoczyna właśnie wasza kość krzyżowa. Wyczujcie sobie tą szczelinę, popatrzcie sobie na rycinę, gdzie to, gdzie to wszystko się znajduje. I dzisiaj będę Was też prosiła o przygotowanie, właśnie zapomniałam tutaj, zapomniałam tego przygotować, ale ja sobie wezmę w takim razie no jakąkolwiek tutaj apaszkę. Chodzi o to, żebyście przygotowały, kochane, kawałek materiału, który jest naturalnym jedwabiem. Każda z Was na pewno ma coś takiego w szafie, czy to jest apaszka, czy to jest koszulka. Weźcie sobie coś takiego w dłoń. E, ważne, żeby to był naturalny jedwab. I tym kawałkiem materiału będziecie mogły sobie rozmasować w pewnym momencie praktyki kość krzyżową. Nawet w zasadzie możemy to zrobić przed praktyką teraz, ponieważ czasami tak się zdarza, że ta, jak, jak już Wam wcześniej wspominałam, ta energia jing, surowa energia seksualna, ona jest nieco gęstsza niż energia chi, która jest bardziej subtelna. I um, czasami w momencie, kiedy się ją właśnie wprowadza do tego rozworu krzyżowego, do tej szczeliny w kości, to można, niektóre kobiety odczuwają po prostu albo lekkie mrowienie, albo takie igiełki, jakby ich kłuły, je kłuły maleńkie, albo nawet może być odczuwany lekko ból. Więc jeżeli masz jakiekolwiek problemy tego typu, to nie przejmuj się, to jest zupełnie naturalne. Miej ze sobą po prostu w razie problemów kawałek jedwabnej tkaniny i jeżeli będziesz odczuwała jakikolwiek dyskomfort, to bardzo pomoże w pokierowaniu jak gdyby tej energii w sposób łagodny potarcie, masaż tego miejsca właśnie kawałkiem jedwabnej tkaniny. Możemy w ogóle sobie to od tego zacząć, moje kochane, od takiego masażu.
No tak, i myślę, że nie ma co dalej za dużo um, gadać, po prostu zaczynamy. Teraz będziemy jakby prze-, przechodziły przez ten pierwszy krok, który już znacie. Przez ten krok przejdziemy szybciej o wiele, bo ja w poprzednim filmie w kroku pierwszym Wam go bardzo szczegółowo tłumaczyłam, a teraz przez ten krok pierwszy przejdziemy sobie szybko i natomiast dłużej będę opowiadała o tym, co się dzieje i w które miejsca jak gdyby macie poczuć w ciele podczas praktyki w kroku jak gdyby drugim, czyli w momencie, kiedy będziemy już przeprowadzać tę energię seksualną z krocza do um, właśnie do kości krzyżowej. No tak, ja Wam też zamieszczę taką rycinę jako, jako um, obrazek tytułowy um, kości krzyżowej. Nie wiem, na ile mi się tam, bo zawsze te obrazki muszę wycinać, nie wiem, na ile mi się uda pełny ten obrazek zamieścić, ale dlatego Was proszę, żebyście się do tego przygotowały, po prostu oglądając sobie budowę tej kości w internecie. A teraz już włączamy muzykę i zaczynamy, kochane. Proponuję, abyśmy teraz wykonały mm, drugi krok w pozycji siedzącej. Pierwszy krok był wykonywany w pozycji stojącej. Drugi krok proponuję wykonać w pozycji siedzącej. Może to być, kochane, po prostu siad po turecku, może to być półlotos, jeśli ktoś zna pozycję siddhasana, to bardzo dobrze, żeby to była siddhasana. Um, proszę Was teraz, żebyście rozpoczęły od wzięcia w dłoń właśnie tego swojego kawałka jedwabiu i e, odsłońcie sobie skórę na kości krzyżowej i pomasujcie sobie to miejsce tym kawałkiem materiału. Pomasujcie sobie delikatnie to miejsce, rozluźnijcie ciało, poczujcie ten jedwab na swojej skórze. Delikatnie masujemy miejsce, przez które energia seksualna będzie wchodziła do, do środka kręgosłupa. Nasze sakrum, kochane, nasze święte miejsce w ciele. To jest miejsce, które ma zdolność do przechowywania energii seksualnej, czyli teraz nie będziemy już odprowadzać jej z powrotem do pałacu dziecka, do jajników, tylko jak doprowadzimy ją już do sakrum, to ona może w tym sakrum sobie przebywać, stacjonować. I to jest też miejsce, w którym Odbywa się pierwszy etap transformacji energii seksualnej Jing w energię życiową. Jak już delikatnie rozmasowałyśmy sobie to miejsce, to odłóżmy sobie ten kawałek materiału gdzieś tak, żebyśmy miały go w zasięgu ręki. W razie problemów, ja już nie będę o tym mówiła, ale w razie gdybyście czuły tam jakiś dyskomfort, to po prostu sięgacie po ten kawałek materiału, który macie w zasięgu ręki i zwyczajnie wykonujecie sobie ten masaż. A teraz siadamy już sobie prosto, siadamy na kościach, tak żeby czuć nasze dwie wtyczki. Siadamy sobie na jakimś podwyższeniu, ja mam akurat blok do jogi. I wykonujemy kilka głębokich wdechów i wydechów. Jednocześnie aktywując naszą joni, delikatnie otwierając i zamykając, delikatnie, rytmicznie otwierając i zamykając naszą joni. I koncentrujemy naszą uwagę w miejscu, gdzie znajdują się nasze jajniki. Możecie sobie delikatnie pomasować to miejsce, ogrzać. Otwieramy, zamykamy joni i staramy się poczuć, poczuć naszą energię seksualną, naszą kobiecą moc. Kiedy już ją poczujemy, sprowadzamy ją jajowodami do pałacu dziecka, który znajduje się wewnątrz macicy. Możemy delikatnie pomóc sobie, masując dłońmi w tym kierunku od jajników do środka macicy. Następnie opuszczamy już dłonie i przy pomocy krótkich wdechów, takich jakbyśmy łapały łykami powietrze, ale przez nos, będziemy teraz sprowadzać tę energię z pałacu dziecka poprzez macicę, poprzez waginę do punktu, który się znajduje pomiędzy wejściem tylnym do waginy a anusem, czyli do krocza, do punktu Hui Yin. I powtórzymy to dziewięć razy.
Ja już tutaj Was nie prowadzę, bo już to umiecie, prawda? Więc tylko po prostu oddycham razem z Wami. Jeżeli potrzebujecie oddychać w innym tempie, to oczywiście każda z Was może to robić w swoim tempie. Czujcie tą energię ciepłą, gęstą, lepką energię, która podróżuje przez Waszą macicę, poprzez wnętrze joni, poprzez klitoris. Oczywiście przy wdechu zaciskamy mocno wargi zewnętrzne i wewnętrzne, aby energia nam nie wyciekła. To już pamiętacie, nauczyłyście się tego w pierwszym kroku. I doprowadzamy energię do krocza, do punktu Hui-yin. I teraz chwileczkę odpoczywamy, utrzymując cały czas uwagę w punkcie Hui-yin, aby energia nam nie wyciekła. I wracamy do delikatnego, pulsującego otwierania, zamykania joni. Jednocześnie swobodnie, głęboko oddychając, relaksując ciało i sprowadzając energię z powrotem z jajników do pałacu dziecka. I teraz w kolejnym kroku będziemy już wprowadzać energię do kości ogonowej. Bierzemy krótki wdech. I jednocześnie zaciskamy po kolei te mięśnie, których uczyłyśmy się używać jako praktykę dodatkową, czyli Sahajoli Mudra, Mula Bandha, a następnie, a następnie Ashwini Mudra. Wydech. Wdech. Po kolei od przodu do tyłu zaciskamy mięśnie i jednocześnie staramy się uaktywnić naszą pompkę sakralną. Na to ćwiczenia również robiłyśmy wcześniej już i prawdopodobnie każdej z Was udało się poczuć, jak ta pompka, jak kość krzyżowa może przesuwać się do przodu bez ruchu biodrami. Wydech.
Poczujmy, jak energia wędruje poprzez waginę, od przodu, od klitoris, poprzez środek, poprzez krocze i przez tylną część krocza łączy się z kością ogonową, która zostaje nam przez pompkę sakralną przesunięta do przodu. Wydech. Wdech. Poczujcie, jak ta energia wędruje, a następnie przez kość guziczną, kość ogonową wchodzi nam do środka kości sakralnej. Jeśli potrzebujecie, pomasujcie sobie delikatnie jedwabiem to miejsce na gołą skórę, zawsze pamiętajcie. I wdech, kochane. Poczujcie tę kość. Podczas kiedy aktywujecie waszą kość, waszą kość krzyżową, czyli pompkę sakralną, powinnyście naturalnie poczuć lekkie napięcie mięśni szyi oraz tutaj u podstawy czaszki z tyłu. To jest znak, że dobrze robicie to ćwiczenie. Wydech. Wdech. Jeśli jeszcze nie czujecie tego, że ta kość sakralna Wam się porusza, jeśli jeszcze nie czujecie napięcia, które naturalnie wtedy przychodzi tutaj w szyi, u podstawy czaszki, nie przejmujcie się tym, po prostu kontynuujcie ćwiczenia i zapewniam Was, że z czasem to Wam się uda. Wdech. Poczujcie wędrującą energię. Energię ciepłą, która wędruje poprzez macicę, waginę, krocze, kość guziczną, aż do sakrum. I tutaj ona może zostać już transformowana i przechowywana. Wydech. Wdech. To jest wasza moc. To jest wasza kobieca moc. Wasza energia, która was uzdrowi, która was uspokoi, która was osadzi w waszej kobiecości. Wydech. Ciało rozluźnione, umysł rozluźniony. Wdech. Poczujcie delikatne napięcie z tyłu w kości krzyżowej. Poczujcie, jak wasza kość guziczna delikatnie przesuwa się do przodu. Napinają się mięśnie delikatnie z tyłu szyi i delikatnie kość z tyłu czaszki. Wydech.
Teraz, kiedy wykonałyśmy już to przemieszczenie się energii przez nasz kanał energetyczny do kości krzyżowej na razie, do drugiej stacji, jest bardzo ważne, aby odpocząć. Siedzimy sobie i czujemy swoje ciało. Bardzo prawdopodobne jest, że poczujecie, że energia samoistnie teraz płynie kanałem, który wcześniej został przetarty przez siłę waszego umysłu. Teraz energia już zna drogę, wie, którędy płynąć. Kanał został otwarty. Jeżeli nie czujecie tego na razie, po prostu uświadomcie sobie to, że właśnie zrobiłyście coś dobrego dla siebie, że właśnie przetransformowałyście część energii, potężnej, kreatywnej energii, energii, która jest w stanie zapewnić nam przetrwanie, energii, która jest w stanie wyprodukować nowego człowieka, nowe życie. Tą właśnie potężną, potężną energią zasiliłyście właśnie siebie. Ja w tej chwili czuję tą energię, jak ona wypełnia całe moje ciało. Czuję ją w nogach, czuję ją w dłoniach, w rękach. Czuję, jak rozświetla mnie od wewnątrz. Weźmy sobie jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I powoli powróćmy świadomością do naszego otoczenia, do miejsca, w którym jesteśmy. Dziękuję Wam bardzo, kochane. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że zasilacie mnie swoją obecnością. Ja robię wszystko, co mogę, żeby zasilać Was.
Wyłączę już muzyczkę. Bardzo Was proszę, napiszcie w komentarzu, jak się czujecie. Jeżeli poczułyście kontakt ze swoją energią seksualną, napiszcie to proszę w komentarzu, niech to będzie formą podziękowania dla mnie. Ja zawsze się bardzo cieszę, kiedy dostaję feedback od Was. Czy to jest w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych, zawsze to sprawia mi bardzo dużo radości i wspiera mnie w decyzji, którą podjęłam, aby dzielić się tymi praktykami, aby dzielić się tą mocą, która w nas drzemie, w uświadamianiu sobie tej mocy i w wydobywaniu jej na zewnątrz, zasilaniu nią siebie, abyśmy mogły potem emanować nią na zewnątrz. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia jutro. Satnam.